O ludzie, nie jest... Naprawdę wszystkim, co macie. Nie żałujcie many, to jest ostatnia walka w całej grze. Na nic już nie zużyjecie swoich toników. Na nic już nigdy nie będziecie potrzebować swoich toników. To jest <laughs> ostateczna walka. Jeżeli... Nigdy nie widziałem tej animacji. Jeżeli nie, nie zużyjecie ich teraz, to nie będziecie mieli już okazji tak naprawdę. O, ludzie, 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 ludzie. Być może uda mi się go... Nie, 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 on ma za dużo obrony, on ma zdecydowanie za dużo obrony. Widzicie? I on odnawia wszystkie części Lavosa naraz. Ogólnie też chcecie go, naprawdę uwierzcie mi, że chcecie go atakować czymkolwiek tylko macie, kiedy jest sam, ponieważ... ponieważ to jest jedyna część, która nie może wam zrobić nic. Która nie może wam yy, nic zrobić. Widzicie? Środkowa część zajmuje się atakowaniem. Yy, lewa, lewa część zajmuje się nanoszeniem na was negatywnych efektów i leczeniem swoich towarzyszy. Leczeniem swoich towarzyszy, a prawa część zajmuje się ich wskrzeszaniem i to jest właśnie jego rdzeń. To jest właśnie jego rdzeń. Powtarzać to będę cały czas, bo w tej walce jest to bardzo, przepraszam, bardzo, bardzo mylące. Bo widzimy do tego tutaj, tego wrednego, wielkiego kosmitę, który jest otoczony przez coś, co wygląda jak bity. Coś, co wygląda jak bity, które widzieliśmy przez całą grę. Każdy boss w... Przepraszam, może nie każdy, ale mnóstwo bossów w grze było otoczone jakimiś pierdółkami, których nie musieliśmy atakować. Nie musieliśmy marnować na nich cen, cennego czasu, cennej energii, cennej many. Tutaj jest inaczej. Właśnie ten bit, ten bit musi zostać zniszczony. Musi zostać zniszczony permanentnie. Och, to tło jest świetne, jeszcze raz powtórzę, ale to tło jest świetne, więc mogę to powtórzyć. I ta muzyka również. Nawet nie wiem, czy da się to nazwać muzyką. Znaczy, niby się da, ale jest ona w bardzo sprytny sposób połączona z tymi wszystkimi skrzekami i dziwnymi, i dziwnymi dźwiękami. Naprawdę, tutaj dopiero się czuję, że znajduję się w jakimś dziwnym wymiarze, w którym tak naprawdę nie chcieliśmy się znaleźć. Tutaj tak naprawdę dopiero to odczuwamy. I Eli mi padła. Na szczęście, na szczęście... Na szczęście Wirk mi nie padł, a to właśnie Wirk jest postacią u mnie wskrzeszającą, więc wskrzesi Eli w trymiga i to tak naprawdę nic mi się nie stanie. I ja... Tak, dziura czasowa, yy, za każdym razem, gdy widzimy napis dziura czasowa, to zmieni się tło. Teraz widzimy nawet, nawet maszynę obfitości, co jest trochę paradoksalne, ale mniejsza z tym. Cięcie, cyklon, chyba troszeczkę przeskoczyłem, jest życie. Okej, powinno to odnowić dla Eli jakieś trzysta punktów życia, o ile się nie mylę.
Tak, trzysta czterdzieści trzy punkty życia, jest cudownie. Ribit oczywiście jeszcze raz użyje zdrowia, ponieważ nie chcę, żeby ta sytuacja znowu się powtórzyła. Teraz jakaś z moich postaci użyje jakiegoś przedmiotu, który wszystkim postaciom odnawia manę. Nie pamiętam, jaki to może być atak. O, trzon Lavosa znowu niweluje obronę, więc znowu chcemy mu naklepać ile tylko się da. Okej, to był eliksir? Co w ogóle eliksir robi? Nie pamiętam. Życie, lapis, bariera, bla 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 bla. Eter, tonik. Eliksir chyba yy, całe punkty, wszystkie punkty many odnawia, nie jestem pewien. A tak, punkty życia i punkty many. Tak, to jest zdecydowanie bardzo, yy, bardzo przydatne. Miecz ognia dwa jeszcze raz oczywiście, cyk. Na Wirga nie będę używał eliksira, ponieważ nie bardzo mi się opłaca i zdaje mi się, że miecz ognia dwa cały czas jest najpotężniejszym, najpotężniejszym... Jest! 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 O, ludzie. Właśnie jesteście świadkiem tego, jak po raz drugi w życiu pokonałem Lavosa. Tak, grałem w grę kilka razy, ale przeszedłem ją dopiero drugi raz. Przeszedłem ją dopiero drugi raz. Jesteście tego świadkiem. O, ludzie. To ludzie. I wiecie co? Zatrzymam tutaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. I to jest mały błąd, widzicie? To zawsze mi się przydarza i nie tylko mnie. Zdaje się, że to jest taki błąd występujący zawsze, kiedy gra się na emulatorach. Do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger. Wirk! Wirk! Dokończymy kiedy indziej. Wiecie co? Doszedłem do wniosku, że nie. Doszedłem do wniosku, że jednak będę nagrywał dalej. Ej. Pora otworzyć oczęta. Mamy dla ciebie małą niespodziankę. <laughs> Moja lalka Poiso cały czas tu stoi. A co ty tu robisz? Twoje, odroczenie twojej egzekucji zostało... <laughs> O, nienawidzę was wszystkich razem wziętych. Nienawidzę was wszystkich i każdego z osobna. Ciebie też, ty stary pierniku. Dałem ci kawałek schabu, wiesz? Szukaliśmy cię, Wirk. Gdzie zabrałeś moją córkę? Tatusiu, nie! Wirk nic nie zrobił! Mówi, że Wirk był dżentelmenem, ale... Co o tym myślisz, kanclerzu? Występki Wirga były wielkim wstrząsem dla królestwa. Jak możesz, kanclerzu? Wypuściłem cię do skrzyni! Proszę, wysłuchajcie mnie! Musieliśmy... Ocalić przyszłość, tak? To nie, ja miałem już parę dziwnych snów w tej grze, znaczy moja postać miała, więc... Eee.
Starzec? Czy w ogóle wcześniej poznaliśmy jego imię? Ocaliliście przyszłość i nasze nadzieje. Król Guardia? Nie, to jest jakiś... O, zwariowany sen. Ktoś mnie uszczypnie? A ten po prostu klęczy, nic nie zauważył. Walczyliście z armią Magusa i przywróciliście pokój królestwu z sześćsetnego roku. Wirk pokonać godziny! Ja rozumiem z tego jeszcze mniej niż ty. Co się tutaj dzieje? O, jasne. Eli, czy to ty ich tu przyprowadziłaś? Nasi krewni opowiedzieli mi o waszej wielkiej misji. O, doprawdy? Krewni? Czy to są moi przodkowie i potomkowie? Ja siedziałem tu w zamku, podczas gdy moja córka ratowała przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Urządzimy zwycięską defiladę! Będziemy świętować! O, w końcu! W końcu! A cały czas czułem się taki niedoceniony. O ludzie, w końcu defiladę dostałem własną. To najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Idź teraz, Cindy, i baw się w ostatnią noc festynu! Jednak ten festyn trwał trochę dłużej niż jeden dzień. W porządku, tutaj zostało to, nie, może nie do końca wyjaśnione, ale... I tak! W końcu możemy się bawić! W końcu mamy to, na co zasłużyliśmy! Idź razem z naszym bohaterem Wirgiem! Księżniczka Nadia wróciła, wszystko wróciło do normy! To księżycowa defilada, moi drodzy! To księżycowa defilada! Wszyscy cieszą się tak samo jak my, a nawet i bardziej! A nawet i bardziej! Wszędzie są światełka, wszędzie są tańce! Wszyscy nas kochają, wszędzie są koty, baloniki, oranżada! I wszystkie inne wspaniałości. Widzimy tu tancerki, widzimy tego małego impa, który wszystkim przewodzi. Impa, który jest już dobry. I Melchiora! Melchior jednak był tutaj, a nie siedział w swoim domu, więc jednak czarny omen nie spadł mu na głowę. Jest wszystko super, wszystko jest tak cudownie, że bardziej by być po prostu nie mogło. O, i wszystkim kot zaczyna przewodzić. To na pewno jest nasz kot. To na pewno jest ten nasz kot, który razem z nami podróżował w czasie i pomagał nam pokonać Oziego i...
I takich innych. Mam nadzieję, że nie ma nam za złe tego, że zrzuciliśmy go do tamtej dziury. W zamku, w zamku Tyrano, tym opustoszałym. Tak i... I <laughs> odzyskaliśmy kontrolę nad naszymi postaciami. Możemy tutaj połazić, porozmawiać z ludźmi i ja to zrobię. Gra się kończy, moi drodzy, gra się kończy. Powoli i nie mamy dostępu do żadnego, do żadnego menu. Po prostu chodzimy i rozmawiamy. Już nie będzie walk, już nie będzie żadnych waśni, starć, nie będzie nic, nie będzie niczego. Fantastycznie! Księżniczka jest śliczna. Nie zrozum mnie źle. Ty również. Ja? Nie, pewnie mówił do swojej dziewczyny. I widzimy tutaj mamę Wirga. Witaj, mamo Wirga. Ty nas uratowałeś? To wspaniale, kochanie! Ale postaraj się częściej być w domu. Jesteś odpowiedzialny za opiekę nad kotem. Nie możesz wychodzić na długo. Nie bój się. Tyle żarcia temu kotu nakupi- nakupiłem, wystarczy tylko otworzyć puszki. Wszystkim siedmiu kotom w zasadzie. Nie wiem, ile już tam nazbierałem. Oj, widzimy tutaj, tutaj mamę Eli i Tabana. Skarbie, nie stój jak worek kartofli. Zatańczmy! Wirg, król mówi, że to ty ocaliłeś przyszłość. <laughs> Muszę powiedzieć znajomym.